Jak wystawić paragon na kasie fiskalnej NOVITUS Nano Online? Gdy mamy zaprogramowane już produkty na kasie fiskalnej, wybieramy numer produktu, na który chcemy wystawić paragon. W naszym przypadku wybierzemy produkt numer 1. Potwierdzamy przyciskiem kod. Pojawiła nam się na wyświetlaczu kasa fiskalna. Zgadza się to, bo chcemy wystawić paragon na kasę fiskalną. Teraz wprowadzamy cenę produktu. Potwierdzamy przyciskiem OK. Kasa wstępnie drukuje nam paragon. I teraz jeśli chcemy potwierdzić płatność gotówką, wybieramy przycisk OK, czyli gotówka. Kasa wydrukowuje nam już gotowy dla klienta paragon z płatnością gotówka. Co jeśli chcemy wydrukować paragon, a tak naprawdę klient chce nam zapłacić kartą? Wprowadzamy na kasę produkt. Teraz wybierzemy produkt numer 2. Jak zwykle potwierdzamy przyciskiem kod. U nas pod numerem numer 2 zaprogramowana jest drukarka fiskalna, więc podajemy jej cenę. Potwierdzamy przyciskiem OK. Ponownie wstępnie drukowany jest paragon. I w momencie, gdy klient chce zapłacić kartą, podajemy płatność kartą. Jest ona ukryta pod przyciskiem numer 5. A żeby przejść do funkcji na czerwono, musimy przycisnąć najpierw przycisk F i kartę. W ten sposób mamy wystawiony paragon na kartę.